Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Czas na zapowiadane kilka dni temu rozdanie, czyli jakby losowanie rozdania dla Was. W prezencie te trzy talie, które um, widzicie przede mną, przed sobą. <laughs> Słuchajcie, trzydzieści pierwszych osób, komentarze od trzydziestu pierwszych osób, tak jak wspominałam w filmie i było napisane w opisie filmu, biorą udział gdzieś tam tutaj w losowaniu. Tutaj te osoby są, niki tych osób są określone, napisane. I za chwileczkę wylosujemy. Natomiast y, osoby, które wspomagają moją działalność, wspierają mój kanał, jest tam drugie rozdanie, jak wiecie, więc jeszcze dzisiaj nagram również e, dla Was e, filmik. I jeszcze coś chciałam powiedzieć, że będzie oczywiście film także na sierpień. E, Może jeszcze dziś mi się uda również nagrać z rozdaniem sierpniowym. Tak więc zachęcam Was, kochani, do tego, żebyście po prostu dawali znać, że jesteście zainteresowani. A teraz już przechodzimy do rzeczy. Uwaga, uwaga, tasuję. No dobra. Barbara F. Pani Barbara F. E, dostanie ode mnie w prezencie przesyłką pocztową te karty, które widzimy tutaj. Bardzo proszę Pani Barbarę o kontakt mailowy. Myślę, że w, ponieważ są urlopy, wyjazdy, rozjazdy, w ciągu siedmiu dni, dobrze? Od, czyli do przyszłej niedzieli czekam na maila od Pani, żebyśmy mogli ustalić, ustalić, przepraszam, aż się <laughs> zapowietrzyłam, ustalić, słuchajcie, formę przesyłki, szczegóły dotyczące przesyłki. Także do przyszłej niedzieli, a Wam bardzo dziękuję. Bardzo się cieszę, że ten pomysł spotkał się z Waszym uznaniem, co tylko i wyłącznie potwierdziło e, jakby moje poczucie takie intuicyjne, że powinnam robić to dalej. Także już niedługo kolejny film rozdaniowy dla Was. Zapraszam do udziału. E, ściskam, pozdrawiam, dziękuję, do usłyszenia.